Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Jestem Lidka i jeżeli jesteście zauroczeni, zakochani w roślinach po uszy jak ja, zapraszam do oglądania. Po ostatniej wizycie w Obi, gdzie market był wypełniony roślinami kolekcjonerskimi i które to rośliny były już naprawdę w bardzo przystępnych cenach, pomyślałam, jakby zainspirowało mnie to do stworzenia cyklu filmów pod nazwą Od zera do bohatera. Tak będzie nazwana playlista. Dlaczego taka nazwa? Ponieważ jak ja zaczynam swoją przygodę z roślinami, mój poziom na temat roślin był zerowy. No, naprawdę. Jedyna moja wiedza, jeżeli chodzi o rośliny doniczkowe, to opierała się na tym, że raz w tygodniu roślinę powinnam podlać. I na tym koniec. Jak złapałam bakcyla, zaczęłam czytać, zaczęłam oglądać różne filmiki i naprawdę na początku swojej przygody z roślinami robiłam takie głupie rzeczy, jak teraz z perspektywy czasu tak analizuję, co ja robiłam. Naprawdę szereg głupot, które no nie zawsze kończyły się dobrze. No jak to głupot. Tak naprawdę ten cykl filmów będzie przeznaczony dla osób, które chcą zacząć przygodę z roślinami. Może też dla osób, które już ta przygoda już trwa. Fajnie, jak takie osoby się zainspirują, że może coś podpowiem. Jak sobie robiłam rozpiskę, co w danym filmie chcę powiedzieć, to wyliczyłam, że będzie 5 filmów. Jeżeli coś zauważę, że czegoś nie dopowiedziałam, coś ominęłam albo coś bardzo pobieżnie opowiedziałam, to na pewno będą filmiki uzupełniające, czy to w formie takiego dłuższego filmu, czy nawet w szorcie. Zobaczę. Pierwszy raz robię coś takiego, taki cykl, więc muszę też się sama nauczyć, muszę się z tym oswoić. I te filmy chciałabym udostępniać co środę, jeżeli będzie jakiś poślizg, że coś, wiadomo, sytuacje losowe, będę Was o tym informować. Tak jak mówiłam wcześniej, zainspirowała mnie wizyta w Obi, ale również koleżanki z pracy często mi mówiły, że mogłabym <laughs> zrobić właśnie dla takich laików jak one, pozdrawiam, filmiki właśnie jak zacząć, co po kolei zrobić. Wszystkie te informacje, które ode mnie usłyszycie, musicie mieć na uwadze to, że to są wszystko informacje, które zebrałam poprzez przeczytanie różnych artykułów, poprzez oglądania innych osób na YouTubie, a także również moje własne doświadczenia i moje własne dedukcje.
Więc ja nie wiem, jakie Wy macie warunki w mieszkaniu. Chciałam zwrócić uwagę tutaj, że wszystko, co powiem, musicie też przefiltrować przez swój umysł, przez swoją wiedzę, ponieważ to, że u mnie coś się sprawdziło, niekoniecznie sprawdzi się u Was. Więc za każdym razem musicie obserwować i jakby dołączyć też swój umysł. Mam nadzieję, że ten cykl filmów będzie dla Was pomocny, że coś podpowiem i może rozwieję jakieś wątpliwości. I teraz płynnie przejdę do pierwszego filmu, do tematu pierwszego filmu. I tak się zastanawiałam, od czego zacząć, bo tak naprawdę można zacząć od wszystkiego. Od przesadzania, od ziemi, od ukorzeniania. I tak pomyślałam, jak ja zaczynałam przygodę, czyli jakby na podstawie mojego etapu ewolucji co do hodowli roślin zaprezentuję Wam. Będzie mi tak po prostu najłatwiej. Więc ja pierwszą roślinę, którą zdobyłam, to było pójście najzwyczajniej w świecie do marketu i zakupienie rośliny. Oczywiście kupiłam roślinę możliwie najtańszą, w razie gdyby coś się wydarzyło, no to żeby nie było dużej straty. Więc idę do marketu i wybieram sobie roślinę. Pierwsze, na co patrzę, to patrzę, czy ta roślina mnie się podoba. No druga, to co patrzyłam, to patrzę na cenę, ale jakby omijam cenę, ponieważ jak ja zaczynałam przygodę z roślinami, to w marketach były podstawowe rośliny, basicowe. To nie było takiego morza do wyboru roślin. W zasadzie nie było tak z czego wybierać, więc były to rośliny podstawowe, basicowe i chyba pierwszą rośliną, którą kupiłam, to była dracena? Chyba tak. Więc jak już idziemy do marketu, wybieramy dla siebie roślinę, decydujemy, jaką chcemy mieć tą roślinę. To wszystko zależy od naszego upodobania. Oglądamy, czy ta roślina ma ładne liście, czy nie ma jakichś uszkodzeń. Wiadomo, na początku nie jesteśmy w stanie odróżnić uszkodzeń mechanicznych od jakichś plam po pożerowaniu owadów, szkodników. Więc jeżeli bym teraz miała od zera zacząć, to na pewno wybierałabym rośliny, które ma możliwie najładniejsze liści, żeby nie było cienia wątpliwości, czy to jest uszkodzenie mechaniczne, czy od żerowania szkodników. Prawdopodobnie, jeżeli byście podeszli do osoby, która jakby ma pieczę nad danym sektorem w markecie, powinna Wam powiedzieć, czy to jest uszkodzenie mechaniczne i czy to jest jakieś uszkodzenie po żerowaniu szkodników. Także to też jest opcja, żeby po prostu zapytać się takiej osoby, która jest w sklepie, bo ona nie jest tylko od tego, żeby Wam poszukać i sprawdzić cenę danej rośliny, ale także, żeby Wam udzielić informacje i wiedzę. To też jest bardzo Bardzo ważne i bardzo fajne. Także mam już daną roślinę, wybieram sobie. Ja jak kupowałam na początku rośliny w markecie, to po prostu sprawdzałam sobie w telefonie, wpisywałam nazwę, sprawdzałam w telefonie i tak szybko czytałam, jakie są wymagania. Wymagania do każdej rośliny w zasadzie będą bardzo zbliżone, czyli musi być dostęp do światła, w zasadzie musi być dostęp do światła. Jeżeli dana roślina jest zaznaczone, że potrzebuje dużą, podwyższoną wilgotność powietrza, a wiemy, że na początku nie będziemy kupować nawilżacza, czy wiemy, że w mieszkaniu nie mamy podwyższonej wilgotności, że nie jesteśmy w stanie dostarczyć roślinie podwyższoną wilgotność, na początku bym odpuściła. Pamiętam, że na początku kupiłam Kalateę White Star, to była bardzo duża roślina, bardzo ona mi się spodobała i to był taki impuls, więc najpierw ją kupiłam, a później przeczytałam, jakie są wymagania. No i niestety liście zaczęły usychać na brzegach, no bo ona naprawdę, ta roślina, tak jak maranty, musicie zapewnić podwyższoną wilgotność powietrza, bo wtedy będą liście usychać. Więc jak już wybraliśmy roślinę, zdecydowaliśmy, że ją chcemy, na początku nawet i możecie kalateę kupić. Nikt Wam nie zabroni, oczywiście. Ja kupiłam, miałam, fajnie i teraz wiem, że już sobie nie kupię. Więc idę do sklepu, marketu, kwiaciarni, nieważne gdzie, kupuję tą roślinę i przynoszę ją do domu. I co teraz? Fajnie, jeżeli jest możliwość kwarantanny, to powiem z mojego doświadczenia i z mojej wiedzy. Możecie zrobić kompletnie inaczej. To, że ja tak robię, to nie znaczy, że to jest złe. Jeżeli wy robicie inaczej, to też no, nikt nie powie, że to jest złe. Najważniejsze, jeżeli roślina jest zdrowa, nic jej nie jest, no to nieważne, w jaki sposób wy ją hodujecie, utrzymujecie. Po prostu najważniejsze, żeby roślina była zdrowa i ładna. Więc jeżeli ja kupuję taką roślinę i przynoszę do domu, to od razu zmieniam, przesadzam ją do właściwego podłoża, ponieważ ja nie mam miejsca na zrobienie kwarantanny dla takiej rośliny, więc zmieniam jej podłoże, myję liście, myję blaszki liściowe. Jedynie co mogę zrobić, to umieścić ją w takim miejscu, gdzie znajdowałaby się w otoczeniu roślin, które no, mniej mi zależy, zależy mi na wszystkich roślinach, ale jednak no, każdy ma w swojej kolekcji rośliny, na których mniej zależy i gdzie strata nie byłaby tak dotkliwa dla nas. Więc staram się umieszczać taką roślinę w takim miejscu, w otoczeniu takich roślin, gdzie Nie byłoby mi tak szkoda, gdybym je straciła. Albo gdy jakby złapały jakichś lokatorów. Więc umieszczam sobie taką roślinę i obserwuję. Obserwuję, co się dzieje z taką rośliną, patrzę pod blaszki liściowe, czy coś się nie dzieje. I w zasadzie tyle, co można zrobić. Po prostu obserwować, zmienić ziemię, umyć blaszkę liściową i tyle. No, nic więcej tutaj się nie wykombinuje. Oczywiście są osoby, które hodują roślinę w ziemi produkcyjnej i ma się dobrze. Oczywiście, super, ale zazwyczaj teraz już te rośliny w ziemi produkcyjnej, ta ziemia produkcyjna jest już o wiele lepsza niż ziemia produkcyjna parę lat temu. Więc teraz możemy znaleźć i różne rozpulchniacze w ziemi produkcyjnej, ale zazwyczaj jest to albo włókno kokosowe, albo ciężki torf, więc trzeba to niestety przesadzić. Zacznijmy od tego, że hodowca stwarza idealne warunki dla danej rośliny. I to tak naprawdę jest bez różnicy, czy on ją hoduje we włóknie kokosowym, czy w torfie. W szklarniach jest ciepło, podwyższona wilgotność, więc to są idealne warunki dla rośliny i w zasadzie i dlatego takie rośliny dobrze się mają w takim podłożu. No jednak jak przynosimy ją do domu, no to już takie podłoże dla danej rośliny będzie za ciężkie. Jeżeli chcemy mieć jedną roślinę, dwie rośliny i jesteśmy pewni, że nie będziemy mieć więcej roślin, ale nawet na początku, no od razu jeżeli ktoś nie ma żadnych roślin, to nie kupi nagle 10 sztuk czy 20. No chyba że ktoś kupi, no to super, fajnie. No teraz to ja bym w sumie, jakbym nie miała nic, to od razu bym kupiła 20 sztuk. Ale tak teoretycznie, no tak jak ja zaczynałam, to kupiłam sobie góra 3 rośliny. No to wiadomo, że do tych 3 roślin nie będę dokupowywać wszystkie te komponenty, o których można przeczytać, o których można zobaczyć na filmikach u niektórych osób, bo nie wiadomo, czy to mnie się spodoba taka hodowla roślin, nie wiadomo, czy będę chciała mieć więcej, więc na początku, teraz z mojego doświadczenia, kupiłabym zwykłą ziemię uniwersalną i ziemię do storczyków. Dlaczego? Podstawa, żeby roślina dobrze rosła, to korzenie muszą mieć dostęp do tlenu. Jeżeli posadzimy roślinę w zwykłej ziemi uniwersalnej, nie dodamy żadnego rozpulchniacza, rozluźniacza, No to wtedy jest duże prawdopodobieństwo, że po jakimś czasie ta roślina nam zgnije albo ją przesuszymy, bo będziemy myśleli, że cały czas ma mokro, więc będziemy przesuwać podlewanie coraz dalej, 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 aż w końcu możemy ją przesuszyć. Na początku taka roślina w takiej ziemi będzie mieć się super. Dlaczego? Bo ona ma taki zastrzyk nawozu, więc działa to jakby na zasadzie sterydu. Po prostu jest tak nawożona, żeby ona etap transportu i jakby tej przejścia w sklepie, bo roślina ma być piękna i musi nas zachęcić, żebyśmy ją kupili. Więc roślina musi być zdrowa. Jeżeli nie kontynuujemy tego systemu uprawy, co u hodowcy, to wiadomo, że roślina zacznie nam marnieć. Więc bardzo ważnym takim czynnikiem jest to, żeby dostosować ziemię, żeby ziemia była przepuszczalna, żeby dostarczyła również tlen do korzeni. I na początku, jeżeli to by była roślina średniej wielkości, czy średniej, no doniczka 12, coś takiego, no taka standardowa, po prostu nie maluchy, o. Klasyczna roślina, którą możemy kupić w takiej dwunastce, nie maluchy, no to wtedy bym dała ziemię uniwersalną i ziemię do storczyków, bo tam jest włókno kokosowe, tam jest kora sosnowa. Naprawdę, teraz możecie kupić nawet ziemię uniwersalną z dodatkiem perlitu, no bo jednak perlit może nie jest drogi, ale musicie od razu kupić wór chyba 10-litrowy, no to to jest ogromny wór. Jeżeli macie niewielką ilość roślin, no to tego perlitu nie zużyjecie. Jeżeli wiemy, że niekoniecznie będziemy mieć więcej roślin, zakup perlitu jednak może być, no nie kosztowny, ale problematyczny, bo no mi by osobiście było szkoda wyrzucić taki wór perlitu. No kupiło się i gdzie go nawet wrzucić. No. Już wcześniej wspominałam, że mam ciężką rękę do podlewania roślin, dlatego te proporcje ziemi uniwersalnej i ziemi do storczyków na pewno byłaby przewaga ziemi do storczyków. No bo wtedy ziemia tak przeleci, to kora utrzymuje też wilgoć, włókno kokosowe utrzymuje wilgoć, więc ta roślina nie będzie jakoś szybko przesychać. Dostęp tlenu będzie wspaniały. I mam taką roślinę posadzoną właśnie w ziemi uniwersalnej i w ziemi do storczyków. Już Wam zaraz pokazuję. To epipremnum mam, tutaj jest dodatek perlitu, no bo ja mam perlit. Jeżeli bym nie miała perlitu, nie miałabym, to nie dodałabym. Jak możecie zauważyć, zrobię to najbardziej tak możliwie, jak tylko mogę. Jest tutaj bardzo dużo przewaga, to jest ziemia do storczyków. I naprawdę to daje rezultat. Roślina super rośnie, nic się z nią nie dzieje.
Też jeżeli jest bardzo rozluźniona ziemia, też istnieje ryzyko, że korzenie będą za szybko przesychać. Jeżeli sadzę roślinę w takiej bardzo luźnej ziemi, to osłonka jest dosłownie na ścisk z doniczką. No bo wtedy od góry tylko dostarczany jest tlen i też od góry tylko wysycha ziemia, więc no to jest dobry sposób. U mnie się sprawdza. Ziemia do storczyku też ma do tego, że te kawałki kory to są tak, może są za duże, więc można je po prostu pokruszyć, ułamać, żeby je zmniejszyć te kawałki. I dlatego to mówię, że to jest taka mieszanka byłaby idealna do roślin właśnie takiej wielkości, no takiej sadzonki pewno w sklepie są gdzieś bez tych liści, coś takiego. Bo te korzenie nie są na tyle małe, więc nie będą tak szybko przesychać. Ale jeżeli mamy roślinę, kupujemy takiego maluszka w szóstce, no to niestety już ta mieszanka do storczyków to już ma za duże kawałki i niezbędne jest, żeby dodać do takiej malutkiej doniczki perlit. To już po prostu to jest, korzenie są wtedy za małe, tutaj byłoby za dużo kieszeni powietrznych przy ziemi do storczyków i bardzo szybko by Wam roślina uschła. Także to jest wersja dla taka podstawowa. Ziemia uniwersalna z ziemią do storczyków to jest wersja podstawowa. Jak już złapaliśmy baksyla roślinnego i wiemy, że będziemy kupować i kupować rośliny, no to przydałoby się zrobić już bardziej profesjonalne podłoże. Tutaj, co Wam wypiszę na ekranie, to są komponenty do prawidłowego, idealnego bigosu. Czyli będzie włókno kokosowe, chipsy kokosowe, już nie pamiętam, ale na pewno kora piniowa i będzie taki składnik jak worm casting. Worm casting to jest nic innego jak odchody dżdżownic. To jest naturalny nawóz, ponieważ wszystkie, jak zauważyliście, wszystkie te komponenty tak naprawdę nie mają żadnych składników odżywczych, więc bo ten bigos jest pozbawiony ziemi, więc jeżeli dodać roślinie składniki odżywcze, no to potrzebny jest nawóz. No i tutaj ta rolę takiego nawozu pełni worm casting. Ja tego nie mam. Ja swoje rośliny nawożę prawie przy każdym podlewaniu. Prawie, bo też z biegiem czasu nauczycie się obserwować i jakby nauczycie się, czego potrzebuje dana roślina. Nie jestem w stanie teraz Wam powiedzieć, że co tyle dni trzeba tyle nawozu, co tyle dni trzeba tyle podlewać. Musicie się nauczyć własnych roślin, bo rośliny też pokazują, co chcą i też no jakby mówią Wam, czego im brakuje. To spokojnie przyjdzie na to czas. Także Macie teraz swój idealny bigos i w zasadzie tyle. Jeżeli chodzi o ziemię, że ziemia przechodzimy od stopnia od level podstawowy, no i już level wyższy, czyli bigos. Ja swój bigos, tak jak mówiłam, robię w ten sposób, że jest tam włókno kokosowe, chipsy kokosowe, perlit, daję też keramzyt, no bo mam keramzyt, no to szkoda mi wyrzucać, no to uzupełniam, i pumeks. Pumeks jest ważny, ponieważ on rozluźnia ziemię i jakby gromadzi też wodę i stopniowo oddaje. Natomiast perlit jest bardzo lekki i fajnie on rozluźnia ziemię, jednak on jest tak lekki, że podczas podlewania to on wychodzi Wam na powierzchnię, czyli on nie znajduje się już jakby w bryle korzeniowej, czyli większość perlitu idzie na powierzchnię i w zasadzie już swoje właściwości traci, no bo wszystko jest na powierzchni. Niemniej jednak perlit jest potrzebny do małych sadzonek. Mamy omówioną ziemię, ale też możemy chcieć uprawiać roślinę w semihydroponice. Jest leczuza, możecie stworzyć własną leczuzę, własne podłoże do semihydroponiki z gruzu. Możecie też uprawiać taką roślinę w zwykłym keramzycie. Może to być keramzyt, który jest dostępny w sklepach, w marketach, ale także może być keramzyt, który jest tak wyszlifowany idealną, gładką kuleczką, którą możecie kupić. To jest keramzyt do uprawy hydroponicznej. Nie wiem, czy to tak się nazywa fachowo, czy ma jakąś inną nazwę. Nie wiem, jakby dla mnie cena nie jest tak atrakcyjna, żeby to kupić, żeby się tym zainteresować. Oczywiście są osoby, które lubią mieć tak idealnie, żeby były kuleczki ładne, to też jest spoko, też jest super. Jednak ja miałam i mam rośliny w keramzycie albo w ponie własnej roboty. I teraz z perspektywy czasu uważam, że jeżeli miałabym kontynuować przygodę z hydroponiką, bo już wcześniej wspominałam, że stopniowo będę odchodzić od hydroponiki i z doświadczenia, jeżeli bym kontynuowała, to rośliny miałabym w keramzycie. Po prostu. Ale też zależy, jakie rośliny, bo keramzyt jest bardzo lekki, a gruz jest ciężki. Jeżeli miałabym bardzo dużą roślinę, to na pewno robiłabym mieszankę keramzyt i gruz, no bo po prostu roślina by przeważyła to wszystko. Keramzyt sam nie jest w stanie utrzymać dużej rośliny. Ale jeżeli mamy roślinę średniej wielkości, keramzyt jest jak najbardziej spoko. U mnie jednak nie sprawdza się pon własnej własnej roboty, ponieważ ta lawa wulkaniczna, zeolit gromadzą bardzo dużo wody w sobie i stopniowo oddają roślinie. Więc gromadzą, długo kumulują w sobie wodę i jeżeli mamy mieszkanie, gdzie ta cyrkulacja powietrza jest taka, no nie jest taka, jaka by do końca powinna być, to w okresie, nie ma jeszcze sezonu grzewczego, no to musicie liczyć się z tym, że na powierzchni będzie pojawiać się pleśń. No bo pumeks i zeolit bardzo długo utrzymują wodę, a temperatura otoczenia spada, no to siłą rzeczy musi pojawić się pleśń. I zauważyłam, że w keramzycie czegoś takiego nie ma. To znaczy u mnie nie ma. Ale trzeba, bo keramzyt nie kumuluje tak długo wody. On bardzo szybko daje wodę i jeżeli osoby, które mają w keramzycie, to mogą zauważyć, że znacznie szybciej wierzchnia warstwa przesycha niż wierzchnia warstwa gruzu. I dzięki temu, że ta wierzchnia warstwa szybciej przesycha, no dlatego nie pojawia się pleśń. Ale jak dolewam wody, dolewam pożywkę właśnie do roślin, gdzie mam umieszczone w keramzycie, to nie leję tak po całości, no bo wiadomo, że tam będzie woda, niska temperatura, no to wiadomo, że pojawi się pleśń. Po prostu trzeba to ponieść całą doniczkę i od dołu wlać i wtedy. A przepłukuję z góry to jak już jest okres letni, wiosenny, wtedy przepłukuję taką roślinę. I właśnie nie mam, jeżeli mam roślinę w keramzycie, nie mam problemu z pleśnią, natomiast mam problem z pleśnią w gruzie. Po prostu. I gruz, który tam jak roślinę wyjmuję z hydroponiki i przesadzam do ziemi, to ten gruz jednak wyparzam, może przelewam gorącą wodą, wrzącą wodą, nie gotuję tego, no po prostu. Nie gotuję, no już nie świruję tak jak na początku, więc tego nie gotuję, po prostu wyparzam i się z tym nic nie dzieje. No i tyle. Jeżeli chcecie, to wszystko możecie robić, gotować wszystko, co tylko Wam przyjdzie na myśl. I powiem Wam może, dlaczego odchodzę od semihydroponiki. Po pierwsze, problem jest z oczyszczaniem korzeni. Roślina traci bardzo dużo korzeni. Nie zawsze ten etap przejścia z ziemi do semihydroponiki kończy się sukcesem. Nieraz miałam, że roślina, no niestety, no zwłaszcza na początku za bardzo tam gmerałam, za bardzo chciałam oczyścić roślinę, no i po prostu roślina padała.
To jest po pierwsze. Po drugie, zużywamy ogromną ilość wody, żeby umyć korzenie. Naprawdę, żeby umyć korzenie, nawet jeżeli wlejemy sobie wodę do miednicy, to trzeba wymienić tą wodę, no bo nie będziemy w stanie wyczyścić korzeni i w końcowym etapie jednak trzeba te korzenie oczyścić, umyć pod bieżącą wodą. Więc obecnie, jeżeli wiem, że dana roślina będzie lepiej mi rosnąć w semihydroponice, to taką roślinę sadzę do semihydroponiki, jeżeli kupię od kogoś szczepkę ukorzenioną albo do samego ukorzenienia, albo dana osoba hodowała daną roślinę w semihydroponice. To w takim przypadku, jeżeli chcę, to wtedy kontynuuję. Jeżeli nie kupuję rośliny, która była w ziemi, to dalej prowadzę ją w ziemi. Jednak co 2 tygodnie trzeba tą ziemię też wymieniać, płukać osłonki. No i przy takiej ilości roślin, no to niestety to jest czasochłonne, proces jest o wiele dłuższy niż jakbym przeszła sobie po roślinach i normalnie je podlała. Więc to są główne czynniki, dlaczego odchodzę od semihydroponiki. Nie będzie tak, że całkowicie odejdę, no bo są rośliny, które wiem, że nie jestem w stanie po prostu, jeszcze się ich nie nauczyłam, jak mam je prowadzić w ziemi. Więc na pewno jakieś rośliny, ale to już będą szczątkowe rośliny, które zostaną w semihydroponice. I w zasadzie to tyle, co mam do powiedzenia. Mam nadzieję, że przekazałam swoją wiedzę w możliwie jak najbardziej zrozumiałym dla Was języku, ponieważ ten filmik tak naprawdę jest dla Was, nie dla mnie, no bo wszystko to, co ja mówię, no to ja już znam, wiem, stosuję. Jeżeli podczas montowania zobaczę, że coś jest tam niedopowiedziane albo o czymś zapomniałam, to albo umieszczę to jako takie wyrywki, może jakieś wstawki i coś tam napiszę. Jeżeli to już będzie jakaś grubsza sprawa, no to albo dogram coś, albo zrobię to w formie shortu. Czyli mamy omówioną pierwszy sposób, w którym nabywamy rośliny, czyli najzwyczajniej w świecie idziemy do sklepu i ją kupujemy i już wiemy mniej więcej, jaką ziemię, co wybrać, czy ziemię, czy semihydroponika. Drugim sposobem, którą nabywamy roślinę, jest zrobienie szczepki, czyli ktoś nam daje szczepkę, kupujemy szczepkę i nie zawsze jest to szczepka, która jest ukorzeniona. Często zdarza się, że jeżeli od koleżanki bierzemy, no to koleżanka nam da szczepkę, po prostu utnie i następnego dnia nam przyniesie szczepkę, no nie będzie nam ukorzeniać. Więc drugi filmik będzie na temat robienia szczepek i metody ukorzeniania, bo bardzo często słyszę, że Nie potrafię ukorzeniać rośliny, nie potrafię ukorzeniać szczepek, wszystkie szczepki mi gniją. I wiem mniej więcej, co chcę Wam przekazać i mam nadzieję, że dla osób, które do tej pory mówiły, że wszystkie szczepki im gniją, to po tym, co Wam przekażę, to jednak już mniej szczepek będzie Wam gnić. Także zapraszam na kolejny odcinek i tym optymistycznym akcentem kończę dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że miło spędziliście czas, bo ja z Wami oczywiście bardzo. Mam również nadzieję, że w kolejnym filmie zobaczymy się w takim samym gronie, nawet i większym. Do zobaczenia niebawem. Pa!